Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy.
Mamy przyjemność powitać wszystkich zebranych na wieczorze studniówkowym.
Kłaniamy się nisko dyrekcji szkoły.
Naszemu wspaniałemu gronu pedagogicznemu,
Wszystkim zebranym rodzicom.
naszym wytwornym kolegom i przepięknym koleżankom. Szczególnie koleżankom.
Tak, Bartek, ty zawsze o jednym.
Tego, Szanowni Państwo, przed nami za chwilę wystąpią maturzyści rocznik dwa tysiące trzynasty i zgodnie z tradycją zatańczą poloneza.
Ja uwielbiam sam, wszystkich tu znam, bawię się tu codziennie, bo każdy to wie, cudownie jest, już od trzech lat niezmiennie, bo... I głośno! Ja uwielbiam sam, wszystkich tu znam, bawię się tu codziennie, bo każdy to wie, cudownie jest, już od trzech lat niezmiennie, bo...
Przede wszystkim uczniowie, tak? Ich pomysłowość, ich praca, e, pomysłowość również e, nauczycielki gimnazjum językowego pani Joanny Lewandowskiej, pani Denesiuk im bardzo e, służyła swoją pomysłowością, no ale przede wszystkim tak, głównie praca tych naszych maturzystów.
O, o, o. O, o, o. Codziennie rano przybiegamy tu co tchu. Nauka w zanie, przecież to przyjemność. Choć do matury nie zostało blisko stu, to nikt nie wątpi, zdamy ją na pewno. Nauczyciele upojenie dla nas są. Tu każda lekcja uczy tak wspaniale. Wszystko zostaje w głowach, nie musimy już po szkole w domach uczyć się wcale, bo zdamy na sto, zdamy na sto. I razem! Ja uwielbiam znam, wszystkich tu znam, bawię się tu codziennie, bo każdy to wie, cudownie jest, już od trzech Mieliśmy dużo na głowie i, i właśnie jedzenie, i wystrój, i przedstawienie, i dekoracje, różne takie rzeczy, więc mieliśmy bardzo mało czasu, żeby to zrobić. No ale spięliśmy się i naprawdę te ostatnie dni były takie bardzo intensywne i ćwiczyliśmy non-stop praktycznie. Lubię mieć podwiązkę, podoba mi się to, ten zwyczaj, dlatego jednak to praktykuję, ale nie wierzę w żadne przesądy.
E, przygotowywaliśmy się tylko miesiąc. E, w sumie próby były raz w tygodniu, e, pod koniec było częściej próby były. E, I teraz w nowym roku tak dwa razy ćwiczyliśmy chyba. W sumie poszliśmy na żywioł. W sumie się nie boję tej matury, podchodzę na luzie.